Nie idźcie, tylko biegnijcie do Biedronki, bo dodała ona właśnie coś takiego. Idę do domu i zobaczę właśnie zaraz, jak to wygląda. Dobra, mam to i to niby ma wyświetlić mi obraz na całą tą ścianę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także otwieram to i na pierwszy rzut oka wygląda to właśnie w ten sposób. W zestawie do tego jest oczywiście pilot, jak od zwykłego telewizora, oczywiście też również jest taki kabel do zasilania. Dobra, podłączyłem to tutaj do gniazdka i do projektora, odpaliłem pilotem i wygląda to właśnie w ten sposób. Na pierwszy rzut oka masz tutaj normalnie wbudowanego Androida i masz tutaj Netflixa, Disneya, YouTube'a, ale możesz też oglądać TVN, TVP, cokolwiek tylko byś chciał. Masz tutaj również HDMI i USB, więc możesz podłączyć ten projektor do konsoli lub do jakiegoś komputera. I patrz teraz na to, ten projektor normalnie jest w stanie wyświetlić mi 200-calowy ekran na suficie. Położę go na podłogę i pokażę ci, jak on będzie wyglądał. No i wygląda on właśnie w ten sposób. Dosłownie nie mieści mi się na suficie. Dobra, odpalę jakiś losowy film na YouTubie i zobaczymy, jak to wygląda. W ogóle tak na marginesie, zobacz, leci teraz reklama. A on normalnie ma bardzo dobry wbudowany głośnik, to jest z nim super. No i wygląda to właśnie w ten sposób. Wygląda to po prostu przepięknie. Żaden z tych narożników nie jest w żaden sposób zamazany, a obraz dosłownie nie mieści mi się na suficie. A jeżeli chcesz wiedzieć, skąd zamówić taki projektor, to napisz w komentarzu projektor, a wyślę ci link do strony, z której tak naprawdę zamówisz ten projektor.